Bardzo dawno, dawno temu, nie za górą, nie za rzeką i nie tak znów bardzo daleko, ale w miasteczku Połczynie żyła sobie piękna kasztelanka Gryzelda. Mieszkała w białym zamku na wysokiej górze nad rzeką Wogrą. Wokół zamku rosły piękne lipy, akacje i kwitło wiele pięknych kwiatów. Okoliczni mieszkańcy kochali Gryzeldę, bo była ona bardzo dobra i piękna. Każdy biedak i żebrak od wrót zamku odchodził nakarmiony i pocieszony dobrym słowem. Jednak piękna kasztelanka była bardzo nieszczęśliwa. Nie wolno jej było wychodzić za bramę zamkową. W Połczynie żył wówczas młody i piękny rybak Miłko. Gryzelda i Miłko kochali się bardzo. Każdego wieczora, gdy Miłko łowił ryby w Wogrze, Gryzelda ze swojego okna spoglądała smutnym wzrokiem na chłopca i przesyłała mu ręką pozdrowienia. Bardzo często z okna kasztelu wieczorem roznosił się smutny i tęskny śpiew więzionej dziewczyny i płynął srebrzyście razem z perłowymi wodami rzeki. W mieście, w pobliskim kościele, żył stary, mądry mnich. Od niego Miłko dowiedział się, jak uwolnić Gryzeldę. Mnich opowiedział chłopcu o zaczarowanych winogronach i zaczarowanym chmielu rosnących w ogrodach u ujścia Wogry. Nauczył Miłka, jak przyrządzać z nich napój, który sprowadza głęboki, mocny sen. Miłko postanowił zdobyć owoce winogron i chmielu i kiedy przyszła wiosna, wyruszył w drogę. Szedł bardzo długo, przebywał wielkie bory, przepływał jeziora i wspinał się na wielkie góry, aż dotarł do miejsca, gdzie znalazł piękny ogród pełen słodkich winogron i pięknych zielonych szyszek chmielu. Napełnił nimi swój worek i prędko wrócił do miasteczka. Zły król, wuj Gryzeldy, który więził ją w zamku, obiecał ją za żonę swemu bardzo brzydkiemu synowi. Aby Gryzelda nie uciekła do Miłka, każdego wieczora zły król zamykał ją na klucz w małej komnacie. Piękna Gryzelda w czasie podróży Miłka z tęsknoty wylewała morze łez. Miłko z uzbieranych owoców sporządził napój, jak mu poradził mnich, i poczęstował okrutnego króla. Miłko szybko pobiegł do komnaty kasztelanki i uwolnił piękną Gryzeldę. Razem wyjechali daleko, daleko, jak najdalej od złego króla i żyli długo i szczęśliwie.
Na pamiątkę wielkiej radości Gryzeldy i Miłka nad komnatą Gryzeldy wykwitła śliczna kiść winogron. Ku wspomnieniu wielkiego smutku kasztelanki każdego roku na wiosnę rzeka Wogra wzbiera wielkie wody w swoich brzegach i pędzi wartko, aby odwiedzić zaczarowany ogród pełen winogron i szyszek chmielowych, z którego przez wiele, wiele lat mieszkańcy miasteczka sporządzali napój sprowadzający dobry, zdrowy sen. Mieszkańcy zaczęli uprawiać winogrona i na herbie miasta umieścili je obok królewskiej korony.